My heels and rip out your weave.
Hej, witajcie, jestem Butters i to jest poradnik, jak aktywować danego Minecrafta na jaką chcesz wersję. Więc zaczynamy. Najpierw pobieramy Minecraft jeden sześć, instalujemy Forge'a, zjeżdżamy na dół, bierzemy na dół, zjeżdżamy, bierzemy, aktywujemy, włączamy i znowu wchodzimy. Już kiedy zrobiliśmy to, mamy Forge'a, możemy odpalić każdą paczkę. Na przykład jakąś paczkę premium na jeden sześć cztery, to już nie musicie. Więc na przykład ja mam tutaj paczkę premium Crazy Crafta, ale zmienię sobie nazwę na Minecraft. Więc zaczynamy. Tak łatwo to zrobić. Możecie odpalać przy tym paczki premium bez premium. Mamy tu naszego, nie, to nie jest Crazy Craft, to jest moja paczka premium, yy, FizzyCraft. Tak. FizzyCraft, moja paczka modów na premium. Udostępnię wkrótce. Pi. No i już mamy tutaj wszystko. No. Moja paczka na premium, tylko na premium, wydaję tylko dla premiowców, nie będzie dla non premium, niech sobie kupią. No ja nie mam skina, niestety. To pokazuję wam, jak odpalić paczkę non premium. Więc to na tyle w tym odcinku, też może się przydać na Minecraft Hero. Tak. Więc to na tyle w tym odcinku, jestem Butters i to był poradnik, jak odpalać paczki premium modyfikacji w łatwy i prosty sposób. Linki wszystkie w opisie. Cześć i na razie. Yo.